30 dzień marca, Krzysztof Trzosek, witam i zapraszam na kolejne w tym sezonie wydanie Ekspresu z Edukacji. Święto pracy mamy dopiero 1 maja, ale piłkarze GKS-u Tychy będą go obchodzili zdecydowanie szybciej. Choć brzmi to trochę jak prima aprilis, to nie są to żarty, bo w lany poniedziałek zagramy z Motorem, zapinamy pasy i ruszamy w drogę. Przez wiele kolejek byli rozpędzeni i trudno było ich zatrzymać. Teraz jednak wyhamowali i zajmują dopiero piąte miejsce w tabeli. Co więcej, na pokładzie Motoru doszło do zmiany trenera i w poniedziałek na ławce zobaczymy nowego szkoleniowca. GKS Tychy ma w tej chwili tylko jeden punkt przewagi nad zespołem z Lublina, dlatego wielkanocny prezent będzie naprawdę ciężko.
W ostatnich dniach poszukiwali nie tylko butów. Głównym celem na reprezentacyjną przerwę było odnalezienie klucza otwierającego drogę powrotu na zwycięski szlak. Tyszanie nie wygrali bowiem od 3 spotkań, dlatego drużyna musiała wykonać sporo pracy.
Ten pierwszy tydzień na reprezentację poświęciliśmy na uzupełnienie naszych braków. Mocno pracowaliśmy pod kątem motorycznym, mocno też pracowaliśmy nad naszymi mankamentami. Nie będę tutaj mówił w szczegółach o jakich, po to, żeby tutaj nie ułatwiać pracy przeciwnikom. Zgadza się, ten tydzień był mocny, 8 jednostek treningowych, to sporo i zakończony meczem z Górnikiem Zabrze. Kolejny tydzień to już jest trochę inna praca, bardziej przygotowanie pod kątem meczu z Motorem i obciążenia są zupełnie inne niż w tym pierwszym tygodniu.
Przerwę reprezentacyjną na pewno myślę, że wykorzystaliśmy maksymalnie jak mogliśmy, bo zawsze ta przerwa na reprezentację to jest taki okres, kiedy można mocniej popracować na treningach. Więc głównie skupialiśmy się nad intensywnością treningów i taktyką już pod względem następnego spotkania. I to były główne aspekty, nad którymi się skupialiśmy.
Przy edukacji sporo czasu poświęcili na analizę rywala. Tym razem jest ona wyjątkowo trudna, bo w drużynie Motoru doszło do zmiany trenera. Miejsce Gonzalo Feio zajął jego dotychczasowy asystent Mateusz Stolarski. 31-letni szkoleniowiec w przeszłości miał okazję uczyć się trenerskiego warsztatu, m.in. od Janusza Niedźwiedzia czy Daniela Myśliwca.
Myślę, że wielkich zmian tam nie będzie. Będzie raczej kontynuacja tego, co było już wspólnie wypracowane, bo ten system i ten model pracy i model funkcjonowania zespołu Motoru Lublin działał dobrze, więc nie sądzę, żeby aż mocno nastąpiły tam jakieś zmiany. Pewnie będą jakieś korekty w składzie i personalnie gdzieś tam będą zmiany na pozycjach, ale raczej nie spodziewamy się, że taktycznie zespół ten będzie zupełnie inny niż był do tej pory.
Myślę, że Nie odegra to jakoś wielkiego znaczenia, już, że tak powiem, już zbliżamy się pomału do finiszu ligi. Raczej nowy trener, szkoleniowiec Motoru nie będzie chciał za bardzo kombinować z taktyką, mieszać dużo, bo to nie zawsze jest dobre, więc myślę, że taktyka i nie za dużo się zmieni.
Zmieniło się na pewno miejsce w tabeli. Motor Lublin jeszcze po 19. kolejce był liderem rozgrywek, a obecnie zespół z Lubelszczyzny okupuje piątą pozycję, ale do GKS-u Tychy traci zaledwie punkt.
Motor Lublin będzie trudnym rywalem, szczególnie że grał u siebie na własnym stadionie. Jest to zespół, który tam bardzo mocno walczy o zwycięstwo przed swoją publicznością i wygrać tam, wywalczyć punkt jest trudno.
Przed poniedziałkowym spotkaniem Motor i GKS łączy jeden bardzo istotny fakt. W trzech ostatnich spotkaniach obydwa zespoły nie potrafiły zdobyć bowiem kompletu punktów.
Mamy to z tyłu głowy ze względu na to, że wiemy, o jakie cele chcemy walczyć i no przede wszystkim musimy się wystrzegać takich meczy, jak choćby ten ostatni mecz z Głogowem, bo one oddalają nas od celu, który chcemy osiągnąć. Więc mamy z tyłu głowy, ale nie ma co patrzeć już w przeszłość i patrzymy w przyszłość, trzeba zdobywać punkty i liczyć się w końcówce.
Każdy mecz zawodnicy, zespół chcą wygrać, natomiast nie zawsze wszystko układa się zgodnie z planem, który sobie zakładamy. Natomiast i jeden zespół, i drugi będzie dążył do tego, żeby ten mecz wygrać, a jak będzie, zobaczymy na boisku.
Nie wiemy, czy na boisku zobaczymy Krzysztofa Machowskiego, który w ostatnim czasie zmagał się z urazem ręki.
Jestem w trakcie rehabilitacji jeszcze nie zakończyłem jej. Ciągle gdzieś tam pracujemy nad tą moją ręką, tym stawem łokciowym. Najdłuższa przerwa? No, myślę, że tak. No, raczej jak mi się zdarzały kontuzje, to były to jakieś krótsze urazy, krótsze przerwy. No teraz już 2 miesiące minęły.
Machu z Motorem grać lubi i potrafi. Właśnie w taki sposób wahadłowy trójkolorowych otworzył wynik ostatniego starcia przeciwko drużynie z Lublina.
Jeżeli chodzi o piłkę profesjonalną, chodzi o szczebel już pierwszoligowy, no to tak, jeszcze szczególnie, że to była pierwsza moja bramka debiutancka na szczeblu pierwszoligowym.
W poniedziałek obydwa zespoły zagrają ze sobą po raz szósty w historii. Dotychczasowy bilans przemawia na korzyść Motoru, który wygrał 4 z 5 spotkań.
Najpierw obserwacja, później zaproszenie na trening, a kiedyś być może debiut w pierwszym zespole. Sześciu zawodników z Akademii Piłkarskiej GKS-u Tychy w ubiegłym tygodniu trenowało pod okiem Dariusza Banasika. W mikrocyklu treningowym wzięło udział czterech młodych piłkarzy występujących w Centralnej Lidze Juniorów oraz dwóch z drużyny rezerw.
Odkąd pojawił się w klubie trener Banasik, zawsze dość regularnie zawodnicy drugiego zespołu są powoływani na zajęcia treningowe pierwszego zespołu. Teraz, jak pojawiła się taka szansa, że była przerwa na reprezentacyjna, propozycja trenera Banasika była taka, żeby też zaprosić na trening dwóch wyróżniających się juniorów i też tacy się pojawili jak Piotr Gębala czy Błażej Kokot.
Jest to na pewno super uczucie, ponieważ można zasmakować nowego doświadczenia. Bardzo się cieszę, że trenerzy też patrzą na młodszych zawodników z akademii. No i bardzo się cieszę, że akurat na mnie popatrzyli, bo jest to bardzo fajne wyróżnienie, myślę, i się cieszę, bo ciężko, ciężko na to pracuję.
Możliwość trenowania z pierwszym zespołem dała mi nowe doświadczenia, możliwość podpatrzenia starszych zawodników od siebie.
No na pewno jest to dla mnie duże wyróżnienie, możliwość pokazania się przed trenerem pierwszej drużyny i możliwość podglądania lepszych zawodników.
Na pewno mogę powiedzieć, że różnica jest wyraźnie fizyczna, bo ja nie należę do tych zawodników fizycznych, ale myślę, że piłkarsko byłem na dobrym poziomie, bardzo dobrze się zaprezentowałem i mam nadzieję, że dostanę jeszcze kolejne szanse.
Ze względu na to, że jestem bramkarzem, dużo różnicy na przykład pod kwestią strzału. Jednak w naszych zespołach są młodsi zawodnicy, którzy mają mniejszą siłę uderzenia, a zawodnicy starsi z pierwszego zespołu, ta siła uderzenia jest dużo, dużo wyższa oraz mogłem podpatrzeć zawodników na mojej pozycji, jak się pozycjonują na bramce.
No na pewno mogę podejrzeć od zawodników różne ich zachowania albo na przykład ustawienie w defensywie, a co do największych różnic to na pewno myślę, że taką główną to jest tempo gry.
Celem brania udziału w treningach pierwszego zespołu jest przede wszystkim to, co założyliśmy sobie już 4 lata temu, żeby jak najszybciej dostarczać tych młodych zawodników do piłki seniorskiej, żeby jak najszybciej się w tej piłce seniorskiej odnajdywali i to jest główny cel pracy w naszej akademii.
Zamiast wielkanocnego śniadania i lanego poniedziałku czeka ich podróż w autobusie i gra o ligowe punkty. Wielkanocny zajączek w tym roku nie był dla nas łaskawy, bo w drugi dzień świąt zagramy z Motorem. Jak w praktyce nasi zawodnicy spędzą święta i jakie zwyczaje panują w ich domach? Posłuchajcie.
Tegoroczne święta tak naprawdę już są za nami, bo teraz mieliśmy 3 dni wolnego. Gdzieś tam wraz z dziewczyną pojechaliśmy w jej rodzinne strony. W ten weekend świąteczny będziemy grali mecz na wyjeździe z Motorem, więc święta będą bardzo takie piłkarskie.
Pierwszy raz się spotykam z taką sytuacją, ale co zrobić, taka praca, jedziemy na mecz i mamy nadzieję, że prezent na święta to będą nasze 3 punkty.
Tegoroczne święta, no niestety taka praca, ale spędzimy na stadionie oraz na wyjeździe, na wyjazdowym meczu do Lublina. W poniedziałek gramy mecz, także w tym roku te święta tutaj w gronie drużyny, nie z rodziną. W poprzednich latach, z tego co kojarzę, bywało tak, że raz się udało zagrać mecz przed świętami i spędzić święta z rodziną. No tym razem ta sytuacja jest taka, że jedziemy na mecz wyjazdowy do Lublina.
Zawsze gdzieś tam z rodzicami, jak spędzałem te święta wcześniej, to z rana szliśmy do kościoła poświęcić jedzenie. Później gdzieś tam razem wracaliśmy, jedliśmy wspólne śniadanie. Później jechaliśmy razem wszyscy spotkać się u babci. Tam też był cała rodzina, brat, ciocia, wujek, wszyscy byliśmy w jednym miejscu i jedliśmy wspólnie posiłek i gdzieś tak raczej cały dzień spędzaliśmy razem.
Główną taką tradycją no to jest śniadanie razem z rodziną. No i główna potrawa to na pewno jest żurek z białą kiełbasą i jajkiem.
Nie ma prezentów, ale zawsze w niedzielę z rana jest wspólne śniadanie, jest tam żurek w chlebie. Myślę, że to takie główne danie.
Jak byłem młodszy, to tak, zdecydowanie gdzieś tam z kolegami wychodziliśmy na miasto, czy to mieliśmy jakieś butelki z wodą, czy balony właśnie napełnione wodą, oblewaliśmy się. Teraz raczej już nie mamy takiego zwyczaju, już raczej wyrośliśmy z tego, ale miło gdzieś tam to się wspomina.
Kiedy byłem dzieckiem, to zdecydowanie na pewno gdzieś tam z rodzeństwem, z kuzynami przykładaliśmy, czy nawet z rodzicami przykładaliśmy do tego wagę. Zawsze gdzieś tam się laliśmy tą wodą, zawsze spędzaliśmy czas razem. No teraz troszeczkę może mniej i już troszeczkę gdzieś ten lany poniedziałek zszedł na bok.
Teraz już bardziej symbolicznie, ale kiedyś mocno obchodziliśmy, jak to na wsiach. Wiadomo, jak było kiedyś i co z takiego robiłem, no lałem się wodą, jak to w lany poniedziałek, nie?
Na koniec zapraszamy do udziału w naszym konkursie. Pierwsza osoba, która wskaże dokładną minutę, w której padnie pierwszy gol dla GKS-u Tychy, otrzyma podwójne zaproszenie do strefy VIP na kolejne domowe spotkanie z Wisłą Płock. Ja już Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.